Miłość to tytuł pana ostatniego tomu poetyckiego.
Tak. Myślę, że to właśnie miłość jest rzeczą najważniejszą na świecie. Myślę, że to dzięki niej mogę tak naprawdę funkcjonować, tworzyć.
Pana wiersze zdobywają rzesze czytelników.
Owszem, tak. Dużo daje mi kontakt z ludźmi. W ogóle kontakt z człowiekiem to dla mnie istota poezji. Niektórzy poeci tylko piszą swoje wiersze. Ja też również czytam. Po prostu ważne jest, żeby być słuchanym.
Dlaczego ten pociąg opóźniony 20 minut?
No ja nie wiem. Gdzie uczniowie?
Na pewno nie w Częstochowie. Wszyscy uciekli po pierwszym dniu. A przywiozłam ci obrazek w intencji rodzeństwa do ojca Pio. I co słychać?
Ale co spowodowało, że stał się pan artystą?
Naprawdę nie wiem. Ważnym momentom mojego życia zawsze towarzyszyły znaki, już od chwili narodzin.
No i uwaga, już widzę, już widzę, już widzę, spokojnie, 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 jest i mam, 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 mam.
Ojciec kamieniarz wzór i fakturę mojej pępowiny skojarzył z pomnikiem Mickiewicza w Krakowie. Stąd moje imię Adam. Zaraz potem...
No co jest znowu te korki?
Dla taty było jednak oczywiste, że to ja wchłonąłem całą energię i na pewno będę wielkim człowiekiem. Na kolejne znaki nie czekałem długo. W trzeciej klasie szkoły podstawowej otrzymałem wyróżnienie w konkursie recytatorskim na szczeblu wojewódzkim. Przyznano mi cenną nagrodę rzeczową, mikrofon krzyczący, rzeźbę dłuta artysty lokalnego. Bardzo szybko poczułem energię płynącą z poezji i tego samego wieczora napisałem swój pierwszy wiersz.
Swój pierwszy wiersz.
Wiersz? <laughs> Tak.
Twoja siostra na pewno odczuwa dumę, mieszkając z tak wybitnym człowiekiem.
No tak, ale ja wolałbym o niej nie mówić. Chciałbym chociaż jej zapewnić trochę spokoju.
Tak, rozumiem. Twoja pozycja wiąże się z olbrzymią popularnością. Ale z drugiej strony wiąże się to też z masą wielbicieli i masą fanek. Ale czy jest wśród nich wybranka twojego serca?
Pierwszy raz zobaczyłem ją przez szybę fabryki w moim miasteczku. Ona także jest artystką. Rozpaczliwie próbuje się z kimś skomunikować. Co tydzień na poczcie odbiera książki z Irlandii prawdopodobnie. Uczy się angielskiego. Mieszka z rodzicami, ale wydaje mi się, że jest bardzo samotna. Na imię ma Misia.
Do Krakowa wycieczkowy. Wycieczkowy bardzo proszę.
Proszę pana, czekam. Nie ma czasu.
Wiesz co, słyszałam, jak dziewczyny w klasie mówiły, że jak się siedzi, to trzeba napinać pośladki, że... Jak ci się podobam? Wiesz co, czasami mógłbyś mi dać jakiś znak.